Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, znów będzie dominował, królował sport. Ten zimowy będzie o zbliżających się igrzyskach. Moi drodzy, Kamil Stoch i Natalia Czerwonka zostali wyróżnieni. Ta dwójka utytułowanych sportowców została wybrana chorążymi. Cieszy mnie, że Kamil, który po raz szósty będzie brał udział w igrzyskach, i także Natalia po raz piąty dostąpią takiego niesamowitego zaszczytu. Wyobraźcie sobie, że Kamil Stoch jest czwartym skoczkiem w historii, który będzie chorążym w czasie i igrzysk. W pełni na to zasłużył, bo pamiętamy, że to jest ostatni taniec Kamila Stoch. Zdobywał cztery medale w czasie Igrzysk Olimpijskich, trzy złote medale, także do tego brąz w drużynie. I to jest coś pięknego, że na jednych igrzyskach potrafił zdobyć dwa złote medale, a na kolejnych jeden z medali dał radę obronić. Doskonale zdajemy sobie sprawę, że wejść na szczyt jest ciężko, a na nim się utrzymać jest jeszcze trudniej i Kamil Stoch wielokrotnie jakby dostarczał nam dużo radości, czy to w czasie Igrzysk Olimpijskich, czy to w czasie turnieju czterech skoczni i również w czasie Mistrzostw Świata. Już od, od miesiąca pojawiały takie się informacje, że Kamil tym chorążym zostanie. To jest coś pięknego, bo w najbliższym czasie będzie właśnie od prezydenta i ministra sportu będzie właśnie mianowany na chorążego, nieść flagę polską. To dla tak wybitnego sportowca w Predazzo, w Italii, gdzie tam przecież pamiętamy, zdobywał on złoty medal, także tam i Małysz odnosił sukcesy, zdobywał medale Predazzo i Włochy dla polskiego sportu, dla skoczków narciarskich to jest takie miejsce kultowe. Choć biorąc pod uwagę formę naszych sportowców, jeżeli chodzi o skoczków, będzie ciężko, no ale tutaj Kamil pomimo nieudanych mistrzostw świata zapowiedział, że będzie walczył, no bo powiedzmy sobie szczerze, każdy sportowiec, bez względu na to, jaką ma formę, jedzie na igrzyska po to, żeby próbować osiągnąć dobry wynik, powalczyć o medal, jeżeli się nadarzy taka okazja. Tak to właśnie wygląda, no bo jechanie na igrzyska tylko po to, żeby być i nie walczyć, mijałoby się właśnie z wyznaczonym celem. Tak ostatnio Kamil o tym wspominał. Także jestem uradowany, że Natalia Czerwonka, nasza panczenistka, która jedzie na piąte igrzyska, również doświadcza właśnie tego wyróżnienia. Jest to coś pięknego, bo podobnie ta sportsmenka jest z rocznika osiemdziesiątego, w osiemdziesiątym ósmym urodzona, Kamil w osiemdziesiątym siódmym, czyli, czyli rok młodsza. Ale do czego zmierzam? Ta sportsmenka, jeżeli chodzi o igrzyska, startowała od dwa tysiące dziesiątego roku, czyli od tych pamiętnych igrzysk tam, co wtedy Adam Małysz zdobywał dwa srebrne medale i niestety przegrywał z Simonem Ammannem. Zdobywała cenne doświadczenie po to, żeby, pamiętacie, w, w Soczi w dwa tysiące czternastym roku drużyna naszych panczenistek zdobyła brązowy medal. Natalia Czerwonka była w teamie tą rezerwową. Tak to właśnie wy-, wyglądało. A potem właśnie w dwa tysiące osiemnastym roku w Pyeongchang nastał ten piękny czas, że już była w tej czwórce, która zdobywała wicemistrzostwo olimpijskie, czyli srebrny medal. Jak widzicie, ta łyżwiarka szybka jest utytułowana, zna smak zdobywania medali, tak jak właśnie Kamil Stoch, więc cieszy mnie to, że właśnie P K Olna Chorążych wybrał tak utytułowanych sportsmenów. Pięknie byłoby, gdyby, gdyby właśnie albo Natalia Czerwonka, ewentualnie Kamil Stoch, no, sprawiliby sensację, niespodziankę i znów zdobyli medal. Tak to właśnie widzę. Jestem ciekaw, co sądzicie o tych nominacjach. Ja powiem szczerze, że to jest piękne ukoronowanie Kamila Stocha i Natalii Czerwonki. Właśnie wielu sportowców, którzy, którzy potrafią na kilku olimpiadach co cztery lata zdobywać medale. Potem utrzymują się tak na szczycie, że są w stanie jechać po raz szósty, po raz piąty na te wielkie igrzyska. To jest moim zdaniem coś no, niesamowitego i, i ukoronowanie. Nawet jak właśnie czy Stoch, czy Czerwonka nie zdobędą kolejnego medalu na takiej wielkiej im-, imprezie, to jednak reprezentowanie Polski w czasie ceremonii otwarcia, możliwość trzymania polskiej flagi wtedy, kiedy kamery będą jakby skierowane na tą dwójkę sportowców, to tak jak wspomniałem, będzie przez nich pamiętane przez wiele lat. Pamiętam, że jeżeli chodzi o te olimpiady letnie, często była taka klątwa chorążego, że kto zostawał nim, no to jednak, jednak medalu nie zdobywał w wielu, wielu przypadkach i bywało tak, że niektórzy sportowcy, mimo że to było wielkie wyróżnienie, nie do końca chcieli zostawać, ale tak jak mówię, tu już nawet Kamil, jeszcze zanim został wybrany, kiedy dziennikarze zadawali mu o to pytania, odpowiadał, że jeśli to się potwierdzi, to będzie uradowany, będzie dla niego to coś wielkiego właśnie, no, być w tym centrum uwagi, nieść, nieść, nieść flagę, tak reprezentować Polskę i to się wszystko potwierdziło. Podoba mi się ta decyzja. Jestem ciekaw, co wy ogólnie sądzicie o tych nominacjach. Powiem wam szczerze, że myślałem, że to tylko Kamil Stoch będzie chorążym. Tutaj nominacja Natalii Czerwon-, Czerwonki było w tym momencie dla mnie pewnego rodzaju zaskoczeniem, ale tak jak mówię, w pełni oni na to zasłużyli. Pamiętajcie o łapkach do góry, także o udostępnianiu moich materiałów, tak jak ostatnio wspominam w czasie transmisji live na żywo i podobnie w czasie magazynów. Już za dwa tygodnie będzie magazyn olimpijski, będą streamy na żywo, będę komentował występy polskich zawodników. Tak jak pamiętacie, było to na ostatniej zimowej olimpiadzie i także w czasie tej letniej. Tak będzie wyglądał plan. Łapki do góry, jeśli podobał się Wam mój kanał, zachęcam do komentowania, udostępniania moich materiałów. Dzięki za wsparcie. No i pamiętajcie o naklejkach, jeśli chcecie zostać V I P-ami i chcecie być wyróżnieni, to, to zachęcam do, do no właśnie wspierania mnie poprzez naklejki. Dzięki serdeczne za uwagę. Hej!